Hej, tu Pati od Mozaiki Diamentowej. Zaraz Wam pokażę rzeczy, które sobie ostatnio zamówiłam i rzecz, którą y, zrobiłam. Y, za bardzo mnie zainspirowały i zaraz Wam y, je pokażę i o nich opowiem. Także zaczynamy. Na początku zaczniemy sobie od kota. Zainspirował mnie, że on jest taki jasno-czarny. On się chowa w takim czarnym tle. Y, bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że spodoba się osobie, bo on idzie na prezent dla kogoś. Mam nadzieję, że bardzo się spodoba tej osobie, której go dam. I on był robiony z kółeczek. Nie chcę kłamać, ile go robiłam. No tak około, tak może powiedzmy, że tydzień. I em, przechodzimy dalej. Zaraz Wam opowiem jeszcze o wilkach, o motylkach i o świątecznych naklejkach, które jeszcze mi zostały ze świąt. Tutaj mamy wilki, które mnie zainspirowały. Jeszcze ich nie robiłam, ale będę je robić. E, będą robione z kółeczek. Zainspirowały mnie te kolory. E, tutaj jest taki mocno różowy i lekko różowy, tak samo z niebieskim, mocno niebieski i e, lekko niebieski. E, bardzo mnie zainspirowały, bo bardzo to fajnie wygląda. Za niedługo zacznę je robić i teraz um, przechodzimy do motylków. Tutaj mamy motylki, też jeszcze ich nie zaczęłam robić, ale będę je robić za niedługo. Będą robione z kółeczek, tak będą wyglądać. Bardzo mnie zainspirowały te kolory, te takie, które się tutaj rozpływają na środku. I one są bardzo fajne. I teraz Wam chcę jeszcze powiedzieć o naklejkach świątecznych, które mi zostały. Robili je moi bracia, więc zaraz Wam ich pokażę. Tu są naklejki świąteczne, które, które robione były przez moich braci. Tutaj jest piesek z prezentem, tutaj mamy um, bałwanka z łopatką i serduszkiem, i tutaj mamy um, bałwanka z prezentami. Um, są bardzo fajne, były robione z kółeczek, zajęło im to, moim braciom zajęło to tylko trzy cztery minutki i <laughs> były skończone. Bardzo fajnie się robi. Moi bracia jeszcze robią bryloczki. Jeśli je znajdę, to Wam je też pokażę. Pokażę Wam tylko jeden bryloczek. To jest takie jabłuszko robione z dwóch stron. Bardzo mi się podoba i ym, jest bardzo ładne. I to jest jeden z bryloczek, z bryloczków, które wczoraj dostałam, bo, bo wczoraj był Dzień Kobiet, bardzo mi się podobał. Yy, no i yy, jeśli macie jakieś fajne pomysły, to yy, podrzucajcie, ja postaram się po prostu zamówić i zrobić jakiś fajny obraz z diamencików, więc yy, jeśli macie jakieś fajne pomysły, to podrzucajcie w komentarzu, ja postaram się do Was zrobić. Pa!